Imperialny system datowania, znany także jako po prostu imperialny kalendarz, jest fundamentem kronikarskiej i administracyjnej działalności Imperium Człowieka w galaktyce Drogi Mlecznej. W imperium, w którym setki tysięcy skolonizowanych planet dzielą ogromne odległości, a wpływy osnowy powodują zaburzenia czasu, precyzyjne śledzenie wydarzeń jest zadaniem niebywale trudnym. System ten został opracowany w celu standaryzacji zapisu dat oraz umożliwienia spójnej dokumentacji historii, działań wojennych, rozkazów administracyjnych, wydarzeń religijnych. W odróżnieniu od codziennego, powszechnego odmierzania czasu na poszczególnych planetach, imperialny kalendarz stosuje własne reguły i symbole, uwzględniając m.in. tzw. numery kontrolne, które wskazują wiarygodność daty oraz specjalny podział roku na chronosegmenty, umożliwiający precyzyjne określenie momentu wydarzeń. Imperialny system datowania nie jest jedynie narzędziem praktycznym, jest również świadectwem upływu historii, walki o prawdę i stabilność, a także stałym przypomnieniem, że w imperium każdy fragment czasu jest cennym dobrem, które musi być skrupulatnie dokumentowane. Imperialny kalendarz, znany formalnie jako Imperialny System Datowania Imperium Człowieka, jest dość złożony i został stworzony tak, aby radzić sobie z ogromem zapisu historycznego, jaki istnieje w erze człowieka w czasach Imperium. Kalendarz ten musi brać pod uwagę ogromne odległości pomiędzy zasiedlonymi światami ludzkimi, opóźnienia oraz zaburzenia czasoprzestrzenne wynikające z wpływów osnowy. To właśnie przez immaterium prowadzenie dokładnych zapisów czasu podczas długich podróży staje się niemal niemożliwe. Imperialny kalendarz został opracowany celem nadzorowania wszelkich spraw administracyjnych i kronikarskich. W tym systemie lata są zawsze liczone według starożytnego historycznego kalendarza gregoriańskiego. Przykładowa data zapisana przez imperialnych uczonych w tym systemie mogłaby wyglądać na przykład jako 2.137.112.M41. Taką datę można podzielić na części, z których każda ma odrębne znaczenie. 2 to numer kontrolny, 137 to ułamek danego roku, 112 to rok, a M41 to milenium, tysiąclecie. W systemie tym, zaczynając od prawej strony, mamy najpierw tysiąclecie, w którym wydarzyło się dane zdarzenie. Tysiąclecie, czyli milenium, od tak zwanego roku pierwszego. Czym dokładnie rok pierwszy był, nie jest współcześnie wiadome. Niektórzy sugerują, że odnosi się ono do narodzin pewnej religijnej postaci. Jednak ponieważ niemal wszystkie zapisy dotyczące religii praktykowanych przez ludzkość przed ustanowieniem kultu imperialnego w 31 tysiącleciu zostały utracone, prawie nikt nie wie, dlaczego imperialny kalendarz liczy lata w ten sposób, ani jaki jest prawdziwy początek tego systemu datowania. Często mówi się po prostu o tak zwanej erze człowieka lub o naszej erze.
Następnie patrząc od prawej jest rok zdarzenia. Jest to rok w obrębie danego tysiąclecia, numerowany od 001 do 000. Nie istnieje bowiem rok 0, a nowe tysiąclecia rozpoczynają się faktycznie od roku 001. W przypadku ogólnych zapisów dat często podaje się jedynie rok i milenium. Na przykład większość najważniejszych wydarzeń końca milenium, takich jak 13. Czarna Krucjata, wydarzyły się w roku 999 M41. Oczywiście takie pojęcie jak rok jest umowne. Ma ono sens tylko gdy na danej planecie możemy mierzyć na przykład pory roku czy wysokość słońca na niebie. Jednak w skali wielkiego kosmosu, gdzie każda planeta ma trochę inne nachylenie, trochę inny czas obiegu wokół Słońca czy obrotu wokół własnej osi, dla uproszczenia i centralizacji przyjęto rok terrański, czyli czas obiegu świętej Terry wokół jej macierzystego Słońca. Następnie patrząc od prawej mamy fragment roku, w którym zdarzenie miało miejsce. Tutaj uproszczenie do roku terrańskiego już traci sens, bowiem podział roku na 365 dni po 12 miesięcy, mających po 30 i 31 dni, z rokiem przestępnym raz na 4 lata i miesiącem raz 28, a raz 29-dniowym, o ile działa na samej Terrze, tak na każdym innym świecie jest już to całkowicie arbitralne. Dlatego dla matematycznego uproszczenia rok imperialny podzielono na 1000 równych części, numerowanych od 001 do 000, zamiast na miesiące słoneczne lub tygodnie. Każda jednostka takiego ułamka roku odpowiada w przybliżeniu 8 godzinom i 45 minutom standardu terrańskiego. Należy zauważyć w tym miejscu, że system ten nie jest używany na co dzień przez zwykłych obywateli Imperium, a służy wyłącznie do użytku administracyjnego przez Adeptus Terra. Zwykli obywatele najczęściej orientują swoje życia wokół roku terrańskiego, jednak sposób, jaki go dzielą, już całkowicie zależy od specyfiki ich planety i korzystania z lokalnych kalendarzy. Ostatnim numerem patrząc od prawej strony, a pierwszym numerem od lewej jest tak zwany numer kontrolny. Numer kontrolny odnosi się do dokładności danej daty, co jest konieczne ze względu na częste zniekształcenie subiektywnego linearnego czasu, występujące podczas podróży przez osnowę oraz niedokładności w pomiarach czasu na odległych lub odizolowanych światach i systemach gwiezdnych Imperium. Klasa 0 i klasa 1 to tak zwany standard ziemski. Odnosi się ona do wydarzenia, które miało miejsce w Układzie Słonecznym. 0 oznacza zdarzenie, które faktycznie miało miejsce na Terrze. Jedynka dotyczy wydarzeń w obrębie systemu słonecznego, lecz poza samą Terrą, przykładowo na Jowiszu, Tytanie czy Plutonie. Klasa druga, tak zwana bezpośrednia. Informuje ona o tym, że źródło informacji o zdarzeniu było w bezpośrednim kontakcie psionicznym z systemem słonecznym lub Terrą w chwili ustalania daty.
Klasa trzecia, tak zwana pośrednia, kiedy źródło informacji o zdarzeniu było w bezpośrednim kontakcie ze źródłem klasy drugiej, lecz nie z samym Układem Słonecznym. Klasa czwarta, potwierdzona, kiedy źródło informacji pozostawało w kontakcie ze źródłem klasy trzeciej. Klasa piąta, półpotwierdzona, kiedy źródło informacji było w bezpośrednim kontakcie psionicznym ze źródłem potwierdzonym, czyli klasy czwartej. Klasa szósta, niepotwierdzona, w której błąd może wynieść aż rok różnicy, to klasa, w której źródło informacji nie było w kontakcie ze źródłami klas 0 do 5 w chwili zapisu daty, jednak kontynuuje wcześniej potwierdzoną linię czasową. Klasa siódma działa tak jak klasa szósta, jednak dopuszcza większe odchylenie aż do 10 lat. Klasa ósma w sposób analogiczny, jednak odnosi się do błędu, w którym odchylenie może wynieść ponad 11 lat. I ostatnia, klasa dziewiąta, która jest czysto i wyłącznie uznaniowa, przybliżona. Odnosi się najczęściej do dat, które światy imperialne, używające swojego własnego jakiegoś systemu datowania, próbują go jako tako przypasować do ogólnej daty terrańskiej. Jednak przez cały czas funkcjonowania kalendarza imperialnego wewnątrz struktur imperium, a szczególnie w ramach inkwizycyjnego zakonu Ordo Chronos, trwała biurokratyczna wojna domowa o prawidłowe interpretacje zapisów kalendarza. Spór ten zyskał nazwę Chronostrajfu. Chronostrife rozpoczął się jakiś czas po tym, jak imperator ludzkości został umieszczony na Złotym Tronie. Współcześnie jest to konflikt pomiędzy co najmniej pięcioma nieheretyckimi odłamami Ordo Chronos oraz wieloma pomniejszymi, jednak uznanymi za heretyckie frakcjami. Dotyczy on ustalenia właściwej daty co do imperialnego kalendarza. Niedługo po odrodzeniu prymarchy Ultramarines Roboute Guillimana w 999 roku M41, kiedy objął on tytuł Lorda Dowódcy Imperium oraz Regenta Imperialnego, rozpoczął krucjatę Indomitus, aby odepchnąć nadciągające siły chaosu uwolnione w galaktyce po otwarciu się wielkiej wyrwy Cicatrix Maledictum. Nawet w czasie prowadzenia tej wojny prymarcha starał się pojąć wydarzenia ostatnich 10 tysięcy lat, jakie upłynęły od chwili, gdy padł podczas bitwy o Tesalię, trafiony ostrzem demonicznego prymarchy Fulgrima. Guilliman ku swojemu przerażeniu odkrył, że znaczna część historii ludzkości została wypaczona przez zabobony, fanatyzm, pogłoski. Stan wiedzy ludzkości był wręcz gorszy niż podczas wojen unifikacyjnych, kiedy to imperator zjednoczył Terrę przed rozpoczęciem Wielkiej Krucjaty. Wiele fragmentów dawnej historii Starej Ziemi, mozolnie odtworzonych przez historyków w czasach Guillimana, ponownie zostało utraconych. Prymarcha postanowił wtedy sporządzić pełne i dokładne opracowanie fragmentarycznej i często wewnętrznie sprzecznej historii Imperium.
Zlecił utworzenie nowej organizacji, Logos Historica Veritae. Jej zadaniem było odnalezienie, zestawienie i sklasyfikowanie tysięcy standardowych lat historii ludzkości, które zaginęły lub zostały zniekształcone przez zabobony, cenzurę lub celowe fałszerstwa ze strony najwyższych lordów Terry czy Inkwizycji, przy użyciu takich narzędzi jak edykty wymazania czy haniebne, zdaniem prymarchy, jednostki manipulacji nazywane oddziałami rewizji historycznej. Zadanie stworzenia pełnego i wiernego zapisu historii ludzkości było przedsięwzięciem monumentalnym i niemal niemożliwym nawet dla prymarchy, dodatkowo utrudnionym faktem, że nawet imperialny system datowania był skrajnie niedokładny. Gdy Guilliman przyswajał tysiące standardowych lat zapisów zgromadzonych we wszelkich nośnikach wykorzystywanych przez ludzkość, natrafił na wzmianki o chronostrajfie. To, czego się dowiedział, wprawiło go w rozpacz. Nawet kalendarz jego ojca nie przetrwał mileniów w nienaruszonej formie. W czasach Wielkiej Krucjaty oraz herezji Horusa standardowy system datowania zapewniał przynajmniej ogólne rozeznanie w chronologii wydarzeń, lecz tak jak wszystkie dzieła imperatora, po 10 tysiącach lat system ten był już wypaczony, zarówno poprzez fanatyczne trzymanie się formy, jak i z drugiej strony bezmyślny rewizjonizm. Guilliman odkrył, że współcześnie funkcjonuje niemal kilka równoległych, osobnych systemów datowania, które się nie zgadzają co do tego, który tak naprawdę mamy rok. Po triumfie na Raukos, 12 terrańskich lat po swoim odrodzeniu, Guilliman obliczył, że nawet on nie może być pewny w przybliżeniu, który obecnie jest rok, bowiem potencjalny rozstrzał mógł liczyć nawet ponad 1000 lat. Według pięciu głównych frakcyjnych wariantów kalendarza imperialnego, obecny rok mógł znajdować się zarówno gdzieś pomiędzy wczesnym 41 tysiącleciem, jak i środkowym 42. I to pomijając liczne mniejsze, te bardziej heretyckie interpretacje. Prymarcha liczył, że odnajdzie rozwiązanie dla wyniszczonego systemu datowania imperium. Zamiast tego odkrył jednak, że żadne takie rozwiązanie nie istniało. Trudność polegała na tym, że po otwarciu się wielkiej wyrwy na niebie, niemal każda aktywna imperialna strefa wojenna zmuszona była do opracowania i umocnienia własnego systemu chronologicznego, bo gdy imperium człowieka było rozdarte na pół przez olbrzymią wyrwę spaczni, ogromne odległości międzygwiezdne uniemożliwiały utrzymanie jednolitego i dokładnego systemu odmierzania czasu. I pomimo pewnej elastyczności tego dawnego systemu w postaci numerów kontrolnych, daty i czas i tak łatwo traciły sens pomiędzy różnymi systemami gwiezdnymi z powodu zaburzeń czasowych, anomalii i materium. Ostatecznie prymarcha Guilliman rozwiązał ten problem po długich naradach z historykami oraz organizacją Ordo Chronos. Ogłosił on, że odtąd w erze Indomitus nie będzie stosowany jeden system kalendarzowy na przestrzeni całego imperium.
Za pośrednictwem Senatorum Imperialis oraz Izby Najwyższych Lordów Terry teorie Guillimana stały się prawem. Od tego momentu nie istniało już jedno zunifikowane imperialne datowanie. Nie mogło ono istnieć w czasach, gdy całą galaktyką rozdzierała niestabilność czasowa. Nawet jeśli wypaczenia temporalne Wielkiej Wyrwy nie objęły najodleglejszych planet na krańcach galaktyki, tak echo Noctis Aeterna, czyli chwilowego braku światła astronomikanu, jaki wystąpił bezpośrednio po powstaniu Cicatrix Maledictum, efekty tego zdarzenia były odczuwalne wszędzie. W związku z tym każda część imperium musiała opracować własną chronologię wobec jednego wspólnego punktu odniesienia. A cóż nie byłoby lepszym punktem odniesienia niż widoczne w całym kosmosie pojawienie się na niebie Wielkiej Wyrwy. Właśnie dlatego według nowych reform prymarchy Guillimana Cicatrix Maledictum stała się definiującym punktem rozpoczynającym nową erę Imperium, erę Indomitus. Z powodu szerzących się anomalii temporalnych, subiektywny upływ czasu na niektórych imperialnych planetach znacząco odbiegał od tego doświadczonego gdzie indziej. Szczególnie widoczne to było w Imperium Nihilus, tej połowie galaktyki, która została całkowicie odcięta, a nie tylko chwilowo, od światła astronomikanu i była najbardziej narażona na inwazję z Immaterium. Kalendarz Guillimana w związku z tym używał powstania Wielkiej Wyrwy jako wydarzenia referencyjnego, punktu odniesienia, od którego liczono wszystkie daty, przed lub po jego powstaniu. Na przykład na planecie Vigilus, która od prawie 2 dekad jest w niemal ciągłym stanie oblężenia w ramach większego konfliktu wojny o przesmyk Nachmund, można zobaczyć, jak taki system w praktyce działał. W systemie gillimanowskim od prawej strony zapisuje się milenium 41, w którym domniemuje się, że pojawiła się Cicatrix Maledictum, a następnie inicjały systemu gwiezdnego, którego wpis ten dotyczy. Na przykład dla Vigilus jest to VCM, czyli skrót od Vigilus Cicatrix Maledictum, a na przykład dla planety obok Omnis Prion oznaczenie brzmiałoby OPCM. Następnie oznacza się wartość roczną, czyli podzielony na 1000 chronosegmentów rok terrański, wraz z elementem słownym previo dla wydarzeń sprzed otwarcia Wielkiej Wyrwy lub post dla wydarzeń po niej. Czasem zamiast słów previo lub post używa się też po prostu minusa lub plusa. Przykładowo, jeśli wydarzenie w systemie Vigilus miało miejsce 3 dni terrańskie, czyli 9 chronosegmentów przed otwarciem się Cicatrix Maledictum, data zostałaby zapisana jako 0,9 previo VCM M41, czasem w skrócie po prostu zapisywane jako 0,9 previo. Jeśli wydarzenie nastąpiłoby na przykład rok terrański i 8 godzin i 45 terrańskich minut po otwarciu się Cicatrix Maledictum, data brzmiałaby 1,1 post VCM M41, w skrócie zapisywane jako 1.1 post lub po prostu 1.1 plus.
I właśnie w taki sposób imperialny system datowania, zreformowany przez prymarchę Guillimana, nadal pozostaje jednym z najważniejszych narzędzi administracyjnych i kronikarskich w Imperium Człowieka. Pomimo swoich licznych ewolucji, komplikacji i lokalnych odmian powstałych w wyniku otwarcia się Wielkiej Wyrwy, system ten wciąż pełni funkcję przewodnika po historii ludzkości w galaktyce. Jego struktura, obejmująca numery kontrolne, chronosegmenty czy odniesienia do mileniów i wydarzeń kluczowych, takie jak narodziny Wielkiej Wyrwy, pozwala zachować porządek i spójność w świecie, w którym czas jest względny, a subiektywne doświadczenie upływu lat może diametralnie różnić się między planetami. Dzięki staraniom takich organizacji jak Logos Historica Verita oraz reformom wprowadzonym przez Roboute Guillimana, Imperium zdołało zachować fragmentaryczną, lecz możliwie precyzyjną kronikę swoich dziejów. Imperialny kalendarz pozostaje zatem nie tylko narzędziem administracyjnym, ale także świadectwem wysiłku ludzkości, by ujarzmić czas i zachować pamięć o własnej historii w obliczu chaosu i niestabilności osnowy. To wszystko ode mnie na dziś. Pamiętaj o subskrypcji i polajkowaniu. Odwiedź mojego Facebooka oraz Instagrama. Jeżeli chciałbyś mnie wesprzeć, możesz to zrobić jako wspierający na YouTube, w zamian za co otrzymujesz wcześniejszy dostęp do filmów, albo poprzez jednorazową wpłatę na zrzutka.pl. Wszystkie linki w opisie. Możesz też mnie wesprzeć przez serwis Patronite. W tym miejscu bardzo dziękuję wszystkim moim patronom z Patronite'a, w tym Michał Czerniawski, Paweł Maksymiuk, Krzysztof Brzeziński, Adrian Mazur, Stanisław Nagórski, Bartek Powierza, Alamakot Dudasz, Amrot Amras, Piotr Marzec, Jakub Strus, Hatoris Kurze, Krystian Niesiobęcki, Jakub K., Jakub Smaga, Hejter Kitan, Tomasz Maciejowski, Mikołaj Rutkowski, Mikołaj Dudziak, Kubazini. Do zobaczenia w następnym filmie. Pozdrawiam.